Witajcie dzieciaki! Dziś na naszych zajęciach wykonamy kurczaka. Do wykonania naszej pracy potrzebujemy żółtej farby, tasiemki, widelca, dwóch skrawków czarnej bibuły, czerwony skrawek papieru, mazak i opcjonalnie klej. Jeżeli, jeżeli będziemy kleić nasze rzeczy do kurczaka po wyschnięciu farby. A do wykonania skrzydełek użyjemy piórek. Jeżeli nie macie którejś z tych rzeczy, możecie ją zastąpić innymi przedmiotami, które posiadacie w domu. Zapraszam! Na środek naszej kartki z bloku. Moja jest akurat biała. Jeżeli macie kartkę w jakimś kolorze, to też na pewno będzie ładnie wyglądać. Popatrzcie, wlewam farbę w kolorze żółtym. Biorę widelec i rozcieram na boki moją farbę. Zobaczcie, tworzy się nam taka postać. Na razie jeszcze to wygląda jak kleks, ale za chwilę dodamy do naszego kleksa skrzydełka. Co jeszcze dodamy? Dobrze. Oczka, dzióbek. A ma kurczak nogi, czy nie ma? Ma, doskonale, sprawdźmy. O, ten kurczaczek też ma nóżki. Przypomina troszeczkę ta plama tego kurczaka? Myślę, że tak, zobaczcie. Także brzuszek kurczaczka jest gotowy.
Mojemu kurczakowi zrobię skrzydełka z piórek. Jeżeli nie macie piórek, możecie zrobić je z papieru kolorowego, wycinanek bądź jeszcze innych przedmiotów, jakie macie dostępne w swoich domach. Popatrzcie, mój kurczaczek ma już skrzydła. Widzicie? Jedno i drugie skrzydełko. Skrzydła mamy, więc na środek powędruje czerwony, tak, czerwony dzióbek. Zrobiłam go z papieru. Popatrzcie, taki trójkącik. Złożyłam kartkę na pół i wycięłam trójkąt. Następnie mojemu kurczakowi zrobię z bibułki, tak, oczy. Coraz bardziej przypomina naszego kurczaka. Świetnie. Ja jeszcze dla ozdoby zrobiłam taką kokardkę w zielonym wiosennym kolorze, więc przykleję ją na dole mojego kurczaczka. Co jeszcze powinien mieć mój kurczak? Zobaczcie. Ma już skrzydełka, ma brzuszek, nosek, oczy. Doskonale. Naszemu kurczakowi dorysujemy nogi. Moje nogi będą w kolorze czerwonym. I z drugiej strony muszę robić to ostrożnie, ponieważ farba jeszcze nie wyschła. Nie chciałabym zniszczyć swojego mazaka. I tak wygląda mój kurczak wielkanocny. Podoba się Wam? Jeżeli Wam się podoba, to wykonajcie własnego kurczaka wielkanocnego. Do zobaczenia! Pa, pa!